Ta krótka noc, święta noc, co butek śpiewie ognisk blask, wionek uwije z dziewięciu ziół, który kochanek będzie mój. Wionek uwije z dziewięciu ziół, który kochanek będzie mój. Ta krótka noc, święta noc, co butek śpiewie ognisk blask, w łodzie odnajdę szczęście me, zobaczę twarz miłości mej. W łodzie odnajdę szczęście me, zobaczę twarz miłości mej.
I już na koniec.
Hej, wszyscy dziś czekają na świętego Jana, na świętego Jana, by się dzień przedłużył do samego rana, by się dzień przedłużył do samego rana.
Hej, idą do lasu w świętojańskiej nocy, świętojańskiej nocy. Szukają tam szczęścia, złoty kwiat paproci. Szukają tam szczęścia, złoty kwiat paproci. Hej, kiedy go odnajdą, bogactwo zdobędą, bogactwo zdobędą. Miłość swą odkryją, znajdą mądrość wielką. Miłość swą odkryją, znajdą mądrość wielką.
I dziękujemy, to było dokończenie właśnie z mostu i Wenecji. Ślicznie dziękujemy. Do zobaczenia za rok.
Wydawało mi się tak, dobrze mi się wydawało, widzę, że już zbliża się jury, e, już chyba zakończyło obrady.
Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam w imieniu naszej trzyosobowej komisji. I ponieważ wszyscy czekamy pewnie z niecierpliwością na y, wyniki konkursu, dlatego pozwolę sobie odczytać protokół. Protokół posiedzenia Komisji Artystycznej czternastego Festiwalu Kultury Pogórzańskiej o Złotą Podkowę Pogórza, który odbył się w Ryglicach dnia dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Komisja artystyczna w składzie pani Maria Danuta Cetera, etnograf, pani Beata Rąpała, regionalista, Jadwiga Adamczyk, muzyk. Po wysłuchaniu trzynastu prezentacji konkursowych postanowiła przyznać następujące nagrody i wyróżnienia. W kategorii, w kategorii kapel dorosłych nagrodę główną oraz statuetkę Złotą Podkowę i nagrodę w kwocie tysiąca złotych otrzymuje kapela Iskierczanie z Dębicy. Zapraszamy laureatów na scenę.
Chwila dla mediów, bardzo prosimy o fotografię. Gratulujemy oczywiście.
Pierwsze miejsce i nagrodę w kwocie dziewięćset złotych otrzymuje kapela Trzcinicoki z Trzcinicy.
Śmiało, śmiało, można bić brawa, bardzo prosimy.
Drugie miejsce i nagrodę w kwocie osiemset złotych otrzymuje kapela Zalasowianie z Zalasowej. Trzecie miejsce i nagrodę w kwocie siedmiuset złotych otrzymuje kapela Spod Bucyny z Łękawki.
Jeszcze zdjęcie na koniec pamiątkowe będzie. My się tu usuniemy do cienia.
Ponadto, dwa, ponadto wyróżnienie w kwocie trzystu złotych otrzymuje kapela Powsinogi z Łękawki. Teraz w kategorii kapel młodzieżowych pierwszego miejsca nie przyznano. Drugie miejsce i nagrodę w kwocie pięciuset złotych otrzymuje kapela Spod Dęba z Zalasowej. Zapraszamy. Trzecie miejsce i nagrodę w kwocie czterystu złotych otrzymuje kapela Podkówki z Kowalowej.
Teraz przechodzimy do grup śpiewaczych. W tej kategorii pierwsze miejsce oraz nagrodę finansową w kwocie osiemset złotych otrzymuje męska grupa śpiewacza Lubcoki z Lubczy. Laureatem drugiego miejsca i nagrody w kwocie siedmiuset złotych jest grupa śpiewacza Turzanki z Turzy. Dwa równorzędne trzecie miejsca i nagrody po sześćset złotych każda otrzymują grupy W Kuźni u Kowala z Kowalowej oraz Kalina z Łękawki.
I do gwiazdeczki.
Dwa wyróżnienia po trzysta złotych każde otrzymują Lubczanki z Lubczy oraz grupa śpiewacza Barwy Jesieni ze Strzyżowa. Serdecznie gratulujemy wszystkim uczestnikom, kapelom, grupom śpiewaczym i również organizatorom dziękujemy za przygotowanie przeglądu. Na tym protokół zakończono i podpisano. Dziękujemy.
Na scenę chcę zaprosić jeszcze pana prezesa Międzywojewódzkiego Cechu Kominiarzy, pana Wiesława Zabawę. Zapraszam.
Szanowni Państwo, pan Wiesław Zabawa, szef Ogólnopolskiego Cechu Kominiarzy, co, co na każdej imprezie jest w Ryglicach. I powołali, było ich trzech, powołali sobie jury i również, że tak powiem, przyznali nagrodę. Bardzo proszę, panie Wiesławie, komu tą nagrodę przyznaliście?
Proszę Państwa, nagroda jest przyznana zespołowi z Zalasowej, Mali Zalasowianie. Jest to kwota pieniężna pięćset złotych ufundowana przez Międzywojewódzki Cech Kominiarzy. Proszę Państwa, Międzywojewódzki Cech Kominiarzy współpracuje od kilku lat Z gminą Ryglice. To pierwszy kongres w Polsce komin kocioł paliwo odbył się właśnie w Ryglicach. Dlaczego? Bo tu jest najczyściejsze powietrze. Także dziękuję.
Szanowni Państwo, kapela spod Dęba, bo mali Zalasowianie to nie ma, nie biorą dziś udziału, ale spod Dęba zapraszam do pana Wiesława.
Prosimy na scenę. I proszę Państwa, Międzywojewódzki Cech od kilku lat współpracuje właśnie z gminą Ryglice. Proszę bardzo, nagroda pieniężna. Dziękuję bardzo.
Brawo! Zdjęcie, panie Wieśku, proszę zostać. Dziękujemy bardzo, szanowni Państwo. Jak Państwo widzicie, Międzywojewódzki Cech Kominiarzy jest poważną instytucją, że tak powiem, bierze udział, tak jak mówię, w każdej imprezie w gminie Ryglice. Panowie zawsze są na każde zawołanie. Jak się, jak trzeba komin przeczyścić, dzwonię do Wieśka, mówię, dzwoni pani, że trzeba przeczyścić komin. Wiesiek mówi, jadę. <laughs>
Pan burmistrz znów o sprawach łóżkowych, a ja bym bardzo prosił jeszcze, żeby wszyscy zostali na scenie. Bardzo proszę do zdjęcia, żebyśmy mieli chwilę dla mediów zrobić pamiątkowe zdjęcie. Bardzo prosimy tutaj artystów wszystkich o ściśnięcie się. Może inaczej. Czy mogę prosić tutaj na pierwszą linię, żeby państwo przyszli do mnie? Zapraszam tutaj do siebie. Zapraszam, zapraszam. No to w cieniu będzie tam ciasno. To już pani nie wtrącę. Bardzo prosimy o, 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 o wykonanie odpowiednich zdjęć pamiątkowych. Mniejsi do przodu, więksi do tyłu. Uśmiechamy się wszyscy. Mówimy cheese albo po naszemu ser.